O,
Rynek krypto to bańka spekulacyjna.
są bańki i banialuki, a kryptowaluty to zwykły rynek walutowy, tyle że wirtualny. Jak jest hossa, to musi być i bessa.
Bessa.
W zondacrypto wszystkie tradingi masz zawsze pod ręką.
Kryptowaluty to narzędzia dla przestępców.
Tradycyjna waluta jest używana do prania pieniędzy znacznie częściej.
Moje pranie!
Zondacrypto to uregulowana i jedna z najstarszych giełd krypto na rynku. Licencjonowana, więc bezpieczna.
Inwestowanie w krypto to hazard.
Inwestowanie to sztuka, której zresztą możesz się nauczyć w Akademii zondacrypto. A to jest token. Pierwszy własny token zondacrypto. Ale to się jeszcze nauczysz. Bo z krypto inwestujesz nowocześnie. Rozbij bank. Inwestuj na zondacrypto.
Ja też kiedyś trafiłem. Do Juve. Rejestrując się w aplikacji, otrzymasz na start $10 w kryptowalucie.
Krypto.